Akacjowa 38 odcinek 77 Streszczenie. Wygląda na to, że Kajetana dopięła swego, chcą uprzykrzyć mężowi życie. Stan Carloty jest fatalny i lekarze załamują ręce. German może tylko pożegnać córkę, lekarz nie potrafi pomóc Carlocie. Rosina podejrzewa męża o zdradę. Pablo zawiadamia Germana o chorobie jego córki. Maria Luisa pyta Felip o testament jej ojca. Ramon i Trini rozmawiają o śmierci. Leandro sugeruje Manueli, że German może już jedynie pożegnać się z Carlotą. Na antenie TVP2 z początkiem roku pojawiła się nowa produkcja, serial Akacjowa 38. Zastąpiła ona emitowany od marca ubiegłego roku serial Zranione ptaki, który pokochali polscy widzowie. Jest rok 1899. Justo, bogaty, zły i agresywny mąż, wraca nocą do domu i usiłuje zgwałcić żonę, Carmen, która jest w zaawansowanej ciąży. Ta, w odruchu samoobrony, uderza go twardym narzędziem w głowę i jest pewna, że go zabiła. Ucieka z domu wraz ze swoją matką, Teresą, zabierając Justo cenny zegarek, złoty łańcuszek, obrączkę i trochę pieniędzy. Wywożą ciało Justa i zagrzebują je płytko w lesie. W trakcie ucieczki Carmen rodzi dziewczynkę, którą nazywa Inocencją, Inocencja to po polsku niewinność. Jej matka decyduje, że małą trzeba zostawić w przyklasztornym przytułku. Carmen przysięga sobie, że po nią wróci. Jadą pociągiem do miasta, gdzie przebywa brat Carmen, Pablo. Carmen krwawi i jest umierająca. Pablo sprowadza lekarza, Germana, który ratuje jej życie. Najwyraźniej lekarz zaczyna się też nią interesować jako mężczyzna. Pablo decyduje, że matka i siostra muszą zmienić imiona i odtąd przybierają imiona Guadalupe i Manuela.